Dzisiaj jako Kościół obchodzimy święto Dziękczynienia. W tradycji Kościoła nosiło ono nazwę Święta Żniw i nawiązywało do wdzięczności za plony, które w danym roku zostały zebrane. My dzisiaj rolnikami nie jesteśmy i stąd zmiana nazwy, ale nie zmienia się jedno. Nie zmienia się to, że chcemy dzisiaj koncentrować się na wdzięczności. Dziękuję, dzięki, nie wiem, jak mam Ci się odwdzięczyć. Te słowa słyszymy bardzo często, ale czym tak naprawdę jest wdzięczność?
Wdzięczność to podziękowanie komuś za coś.
Myślę, że wdzięczność to jest coś, co niezasłużenie otrzymujemy.
Wdzięczność to docenienie tego, co mamy, a co się nam nie należy.
Wdzięczność to jest taki stan, w którym kiedy wiem, że nie zasłużyłam, a dostałam.
Wdzięczność jest to przyjemne uczucie, że nam się coś udało, ale nie dzięki nam.
Wdzięczność to jest takie słowo, które porusza nas, porusza mnie szczególnie, że otrzymuję coś, na co w ogóle nie zasłużyłam.
Jeśli mama mi kupi zabawkę, to jestem wdzięczna.
Wdzięczność jest to dla mnie uczucie, że ktoś dla mnie zrobił coś dobrego.
Wdzięczność to jest taka chwila, kiedy jest za co powiedzieć dziękuję.
Niejednokrotnie doświadczamy wiele bólu, cierpienia, niesprawiedliwości. Czy zatem jest coś, za co jesteśmy wdzięczni?
Za wszystko, co posiadam, za łaskę zbawienia i za to, że wiem, co mnie czeka.
Że chodzę do szkoły.
Za to codzienne takie życie jestem wdzięczna Bogu.
Za śnieg.
Za to, że mogę się ruszać i mogę iść prowadzić aerobik.
Ja osobiście jestem wdzięczna za internet.
Za rodzinę.
Za to, że mam pracę od poniedziałku do piątku, od 8 do 16.
Za zwierzęta, za przyjaciół i za całą moją rodzinę.
Za placki z jagodami.
A jestem wdzięczny za telefon, komputer, silnik spalinowy i GPS.
Za spotkania studenckie.
Jestem wdzięczna, że Bóg mnie kocha.
Że mnie chroni. Że mnie kocha i mnie nigdy nie porzuci.
I za moich znajomych.
Jedzenie.
Za radość, którą daje mi relacja z nim.
Moją mamę, tatę.
Za grzeczne dzieci.
Za wszystko.
Jak widać, bez względu na wiek, każdy z nas znajdzie przynajmniej jedną rzecz, za którą może być wdzięczny. Wdzięczny drugiej osobie, ale przede wszystkim wdzięczny Bogu.